Jako adwokat widziałam w historiach moich klientów wszystkie formy kłamstwa. Od oczywistego kłamstwa, przez białe, po półprawdy i przemilczenia różnego rodzaju. Każdy z nas został kiedyś okłamany i jeśli okłamuje cię najbliższa osoba, to takie kłamstwo jest szczególnie bolesne i szkodliwe, zarówno dla twojej relacji jako takiej, jak i dla zaufania, którym obdarzasz partnera. Z dzisiejszego filmu dowiesz się z jednej strony, na jakie sformułowania, które używa twój partner, powinieneś być szczególnie wyczulony, a z drugiej, jak samemu, nawet nieświadomie, nie używać zwrotów, które mogą u partnera podkopać zaufanie do ciebie. Ta wiedza w praktyce ułatwi Ci dalsze powiększenie zaufania i pogłębienie Twojego związku. Dlatego obejrzyj ten film do końca i zastanów się, które punkty mają u Ciebie zastosowanie. Na początek ważne zastrzeżenie. Oczywiście różne kłamstwa możesz różnie oceniać i możesz wyciągać z nich różne wnioski i konsekwencje. Czasem znaczenie może mieć też powód do kłamania i intencja osoby kłamiącej i nie ma tu jednego uniwersalnego wzorca postępowania, bo nikt z nas nie wie, co jest między dwojgiem ludzi, jeśli nie jest jedną z tych dwóch osób. Nikomu z nas też nic do tego, jak konkretna para ustala zasady obowiązujące w ich relacji. I w twojej relacji, w twoim związku możesz też ze swoim partnerem samodzielnie ustalić, co jest dozwolone, co jest akceptowalne, a co kategorycznie stanowi przekroczenie granic i naruszenie obowiązujących zasad. To może być tak samo jak w znanych Ci szczęśliwych związkach, a może być zupełnie inaczej. Między innymi o tym, jakie zasady warto przyjąć w szczęśliwym, długoterminowym związku, pisaliśmy w naszej nowej książce Sukces w relacjach damsko-męskich. Link do książki znajdziesz na dole w opisie. Możesz tymi zasadami się zainspirować, a możesz przyjąć swoje własne. Na pewno warto je poznać, więc serdecznie zapraszam Cię do lektury. A teraz wracamy do kłamstw. Mogą być kłamstwa ewidentne, mogą być białe, czyli tak zwane nieszkodliwe, nie mające większego znaczenia. Niektórzy też uważają, że kłamstwem jest przemilczenie całości lub części jakiejś wiadomości czy informacji, albo mówienie półprawd, czy robienie sugestii, które same w sobie kłamstwem może nie są, ale skłaniają odbiorcę do takiej interpretacji, która nie odpowiada prawdzie. W związkach takie wypowiedzi mogą przyjmować różną postać i już przechodzimy do tych, które zdarzają się najczęściej. Pierwsze z najczęściej powtarzanych kłamstw to to nic nie znaczy albo to nic nie znaczyło. Słyszałeś to kiedyś? Ta wypowiedź może dotyczyć bardzo różnych aspektów. Może chodzić o relację z inną osobą, może chodzić o jakieś zachowanie albo o sytuację, w której brał udział i czego doświadczał twój partner. Taka deklaracja zazwyczaj ma cię uspokoić i odwrócić twoją uwagę i twoje myśli od tej konkretnej rzeczy, która dla twojego partnera rzekomo nie miała żadnego znaczenia.
Jasne, czasem może tak być, że ta rzecz faktycznie nie miała większego znaczenia albo nie była jakoś szczególnie istotna, ale czy na pewno nie znaczyła nic? Zdarza się tak, że to sformułowanie używane jest wtedy, gdy chcemy kogoś zbyć i szybko zamknąć temat. Gdy w twoim związku słyszysz to nic nie znaczyło, to przyjrzyj się uważnie, czy nie stoi za tym chęć ukrycia przed tobą jakichś elementów, które nie tylko miały znaczenie, ale wręcz miały to znaczenie dość spore. I nie chodzi tutaj teraz o rozgrzebywanie tematu i wiercenie partnerowi dziury w brzuchu i niedowierzanie, czy na pewno tak jest, jak mówi, ale o uważne przyjrzenie się, czy ta deklaracja znajduje odzwierciedlenie w jego faktycznym zachowaniu i w jego faktycznych priorytetach. Drugie kłamstwo, dość podobne do pierwszego, ale jednak zasługujące na odrębne omówienie, to nic się nie stało. To sformułowanie też może się pojawiać w różnych sytuacjach. Może być tak, że sprawisz przykrość, potem przeprosisz i usłyszysz od drugiej strony nic się nie stało. Skoro nic się nie stało, to żadne z was nie wraca już, przynajmniej nie powinno wracać już do tego tematu i, i powinniście przejść do sytuacji na porządku dziennym, do porządku dziennego. Tymczasem, jeśli twój partner, choć powiedział wyraźnie nic się nie stało, wcale się tak nie zachowuje, no to przyjrzyj się temu dokładnie. Bo albo wypomina ci to później przy każdej nadarzającej się okazji, albo rozpamiętuje to, co zrobiłeś lub powiedziałeś, albo biczuje się tymi wspomnieniami, albo mu zwyczajnie smutno lub też wyciąga z danej sytuacji jakieś wnioski, zazwyczaj dla ciebie bardzo niekorzystne. Jeśli mówisz albo słyszysz nic się nie stało, to upewnij się, że to zdanie odpowiada rzeczywistości, bo jeśli nic się nie stało, to to nic nie powinno mieć żadnych konsekwencji. Nic nie istnieje, niczego nie ma, więc sytuację, która się wydarzyła, należy puścić w niepamięć. Z takim mówieniem nic się nie stało albo nic się nie dzieje wiąże się też jeden dość poważny sygnał ostrzegawczy. Jeśli mimo tego, że coś cię trapi, ty mówisz do partnera nic się nie dzieje, to bardzo często może oznaczać, że choć dzieje się coś, co cię martwi, stresuje albo absorbuje, to nie macie ze sobą takiej relacji, abyś chciał się tym z nim podzielić. Może nie masz potrzebnego zaufania, może się spodziewasz, że partner nie okaże ci zrozumienia, może nie uważasz, że rozmowa z nim wniesie w ogóle jakąś wartość do tego tematu. Zastanów się nad tym dobrze i zwróć szczególną uwagę na sytuację tego typu, gdy sam mówisz takie słowa, ale też gdy słyszysz takie zdanie od swojego partnera. To może być bardzo ważny sygnał ostrzegawczy dla waszego związku. Kłamstwo trzecie to kłamstwo, które słyszysz niekoniecznie od partnera, ale nawet gorzej, często powtarzasz je sam samemu sobie. I to jest tym gorsze, że to kłamstwo może sprawiać, że decydujesz się na jakiś związek, decydujesz się uczynić ten związek permanentnym albo po prostu w nim trwać. To kłamstwo to kiedyś się zmieni.
To coś, co się kiedyś zmieni, to może być sytuacja, to może być partner, jego zachowanie, a to kiedyś to oczywiście jakaś mglista, bliżej nieokreślona przyszłość, która w tym pobożnym życzeniu być może się ziści, a może i nie. I niestety, jak pokazują godziny rozmów spędzone z klientami na sali konferencyjnej w sprawach rozwodowych, zazwyczaj ta przyszłość raczej nie nadchodzi. W przypadku partnera może chodzić o jakieś jego niewłaściwe lub denerwujące zachowanie. To kłamstwo powtarzasz też często sobie lub swoim bliskim, gdy zamiast w rzeczywistym człowieku zakochujesz się w jego potencjale. Partner nie potrafi mówić o uczuciach i tych uczuć okazywać, a ty mówisz, kiedyś się zmieni, ja go nauczę. Partner ma problem z alkoholem albo jakimiś innymi uzależnieniami, a ty mówisz, kiedyś się zmieni, ja mu pomogę, to jest kwestia czasu. Partner nie chce się rozwijać i najchętniej spędza czas grając w gry albo oglądając telewizję, a ty mówisz, kiedyś się zmieni i będziemy razem spędzać czas na zajęciach, które nas zmieniają, rozwijają i sprawiają, że jesteśmy lepszymi ludźmi. Może tak będzie, ale nie licz na to na pewno i nie uzależniaj swoich ważnych życiowych decyzji od tego kiedyś, które wcale może nie nadejść. Pamiętaj, że jeśli partner nie będzie chciał, to się nie zmieni, bo zmiana zależy od każdego człowieka indywidualnie i to, na co mamy wpływ i to, co możemy naprawdę zmienić, to jesteśmy my sami i nasze zachowanie. Nie trać czasu na czekanie na to kiedyś, którego nie ma w żadnym kalendarzu. To kłamstwo kiedyś się zmieni może dotyczyć też ogólnej sytuacji. Na przykład może mieszkacie w domu teściów i partner obiecuje ci, że to się kiedyś zmieni i się wyprowadzicie. Albo rodzice partnera wtrącają się w wasze życie i chcą o waszym życiu decydować i w takiej sytuacji też możesz od partnera słyszeć, to się kiedyś zmieni i on im wytłumaczy, że wy sobie tego na przykład nie życzycie. Może macie trudną sytuację finansową i partner cię zapewnia, to się kiedyś zmieni i skończą się wasze problemy z pieniędzmi. Gdy w wymienionych sytuacjach słyszysz, to się kiedyś zmieni, to gdzie tu zazwyczaj jest kłamstwo? Na dwa elementy warto, żebyś zwrócił uwagę. Jeden to znów to magiczne kiedyś. Gdy słyszysz takie sformułowanie, to warto, żebyś zapytał konkretnie, czyli kiedy. To może być konkretna data, ale może być też określone jakieś zdarzenie, przesłanki, elementy, które jeśli pojawią się w przyszłości, to będziecie wiedzieć, że ten moment już nadszedł i że właśnie zaistniał. A drugi istotny element tego zdania, to się kiedyś zmieni, to to, że samo zazwyczaj nic się nie zadzieje i nic się nie zmieni. Sam co najwyżej upłynie czas. Decyzje i zmiany wymagają aktywnego działania, wymagają sprawczości. Nie bądź osobą, która tą decyzyjność oddaje w ręce losu albo innych ludzi. I chyba też nie do końca chcesz, żeby taką osobą był twój partner. Zastanów się nad tym. Czas na kłamstwo czwarte. To kłamstwo to również kłamstwo, które powtarzasz albo samemu sobie, albo partnerowi.
To kłamstwo to jakoś to będzie. I znów, może chodzić o to, że jeśli pojawi się w waszym związku problem, to będziecie potrafili go rozwiązać i o nim porozmawiać. Może chodzi o to, że jeśli macie różnice poglądów na istotne kwestie dotyczące na przykład wychowania dzieci czy wiary, to znajdziecie kompromis w przyszłości. Może chodzić o to, że mając różne nastawienie do oszczędzania i pieniędzy, wypracujecie wspólne podejście, które będzie dla was obydwojga akceptowalne. Zresztą to określenie jakoś często na samym końcu okazuje się jednak być adekwatne, bo nie jest dobrze, tylko jest właśnie jakoś. A czy na pewno o taki związek ci w życiu chodzi? W realnym świecie bardzo często się zdarza, że to jakoś to będzie okazuje się tylko pobożnym życzeniem, bo te wyobrażenia co do konstruktywnej rozmowy i co do rozwiązywania problemów pozostają w sferze życzeń i oczekiwań. Zresztą coś w tym jest, że dobrze to się rozwiązuje problemy, ale cudze. Własne problemy natomiast rozwiązuje się łatwo, ale zazwyczaj tylko wtedy, gdy są abstrakcyjne i teoretyczne. Znacznie gorzej, gdy są realne, rzeczywiste i istniejące naprawdę, a nie tylko w sferze wyobrażeń. Omów ze swoim partnerem istotne dla Was tematy i ustal, jak będziecie do nich podchodzić w przyszłości. Wyjaśnijcie też, co dla kogo, jaki ma priorytet i jaki stopień ważności, bo dzięki temu unikniecie w przyszłości sporych frustracji i nie będziecie musieli polegać na tym, że jakoś to będzie. W książce Sukces w relacjach damsko-męskich piszemy też o tym, jakie tematy warto poruszyć i to nie tylko na samym początku związku, ale też w trakcie jego trwania. Znów zapraszam Cię do lektury, bo naprawdę warto. Link do książki znajdziesz na dole w opisie. A my tymczasem przechodzimy do kolejnego kłamstwa. Kłamstwo piąte to jesteś dla mnie najważniejszy. Na różnych etapach zakochania to zdanie pojawia się z różną częstotliwością, ale dla każdego z nas miło jest je słyszeć i miło też jest je mówić drugiej osobie. Czasem to zdanie pada, by coś uzyskać w zamian, choćby miły wieczór, a czasem by po prostu złożyć drugiej stronie zapewnienie, którego ona akurat oczekuje. Problem jednak i kłamstwo, o które chodzi, pojawia się w momencie, gdy łatwo i chętnie twój partner mówi jesteś dla mnie najważniejszy, a za tym zapewnieniem nie idzie nic więcej. Gdy to zdanie nie znajduje odzwierciedlenia w rzeczywistości. On mówi jesteś dla mnie najważniejsza, ale o zdanie w istotnych sprawach pyta swoją mamę. Jesteś najważniejsza, ale urodzinowy wieczór najchętniej spędziłby z przyjaciółmi. Jesteś najważniejsza, ale święta spędzicie zawsze tak, jak on tego chce i jak spędza je jego rodzina. I choć słyszysz, jesteś najważniejsza, to jednak wcale się taka nie czujesz. Często zdarza się tak, że padają deklaracje co do priorytetów, ale jeśli uważnie przyjrzysz się działaniom, to tego stopnia ważności w tych działaniach nie widać. Ani we wspólnym podejmowaniu decyzji, ani w uzgadnianiu aktywności i kalendarza, ani w liczeniu się z twoją opinią, czy nawet twoimi uczuciami. Gdy słyszysz, jesteś najważniejszy, czy jesteś najważniejsza, to przyjrzyj się uważnie, czy to deklaracja dotycząca faktów, czy znów tylko pobożne życzenie. I jak się dobrze przyjrzysz, to wyciągnij dla siebie odpowiednie wnioski.
Czas na kłamstwo szóste. To kłamstwo jest szczególnie niebezpieczne, gdy wypowiadane jest świadomie i celowo po to, żeby wzbudzić w tobie wątpliwości co do własnych uczuć lub własnej pamięci. To kłamstwo może mieć postać słów wydaje ci się, zdziwiasz, albo na przykład wcale tak nie jest, wcale tak nie było, wyolbrzymiasz, gdy mówisz o swoich uczuciach. Oczywiście chodzi o różnego rodzaju gaslighting, o którym mówiłam szerzej w filmie o najczęstszych rodzajach manipulacji, a który też opisaliśmy szczegółowo razem z metodami, jak sobie z nim radzić w naszej książce Wojna na słowa. Jeśli masz ochotę dowiedzieć się więcej na ten temat, to oczywiście zapraszam Cię i do tamtego filmu, i do książki. Znajdziesz tam wiele pomocnych i ważnych dla siebie narzędzi, które ułatwią Ci funkcjonowanie w relacjach i radzenie sobie w momencie, kiedy jesteś skonfrontowany z takim kłamstwem. Jeśli widzisz, że partner stosuje wobec ciebie gaslighting, to jak najszybciej mu to uświadom i postaw jasne granice. Jeśli natomiast tobie zdarza się tak wypowiadać do swojego partnera, to też chyba już wiesz, co z tym zrobić. Jeśli chcesz, by twój związek był szczęśliwy i trwały, to koniecznie jeszcze obejrzyj ten film o tym, jakie są najczęstsze błędy w związkach. Upewnij się, że subskrybujesz mój kanał i spotkaj się ze mną w kolejnym materiale. Powodzenia w działaniu i do zobaczenia następnym razem.